Siemanko. Nowy roczek mamy. Nie wiem, czy słychać coś, czy widać. Jak strzelają fajerwerki. Ale ja nie o tym. Ja co roku to samo. Moje krowy też witają nowy rok. Drą się. Nie wiem, czy słyszycie. Idę, dziewczyny. O, już, dobra. Już nie bać się. Ho, ho. No nie bój się, dziewucho. Nie bać się, nie bać się. Spokojnie. Co roku to samo. Ja nie mam nic przeciwko fajerwerkom, tak? Tylko po prostu krowy się boją, no. Co rok jest to, jak przyjdę, trochę ich zawsze uspokoję. To się ludzie bawią, spokojnie. Można się kłaść, spać. O. Bo tak to bidne boją się, ryczą. Psy oczywiście wszystkie w domu. Pod stołem. Już. No. Tak zobaczcie, jakie wypłoszone krowy są. No boją się bidne, no. Mówię, nie mam nic przeciwko fajerwerkom, no ale ja nie strzelam już jakiś czas, bo się krowy boją, no. Boją się już. Nie bój. Dobra, już. Nic się nie dzieje. Wszystkie stoją na baczność. Nie, bo, nie bójcie się. No, chwilę z nim zawsze postoję. I tak już od kilku lat mamy nowy roczek. O, w oknie widać, jak strzelają. Światło zostawiłem zapalone, żeby nie rozbłyski ich jeszcze bardziej nie. Także już. No, jak przyjdę, pogadam sobie z nimi, to się uspokajają, a tak to już nie bój się. A ty mała co? Mała się nie boi. Dobra, słuchajcie, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dla wszystkich widzów. Ja tu muszę z nimi chwilę posiedzieć, żeby się uspokoiły. Na razie trzymajcie się, cześć.